Stary wóz rzekł, że nie może. Ojcze rzekł, kto wiek twój zmierzy. Białemu córka wodza ścielić łoże. Ełe, wyczuł nie.
Odbył się dzisiaj na Zatoce Gdańskiej wyścig. Wyścig o bursztynowy Puchar Neptuna. Jest to jeden wyścig, na którego linii startu stają wszystkie jednostki, jakie unoszą się na wodzie. Począwszy od jachtów mniejszych, po większe, windsurfing, kitesurfing, katamarany.
Ten wyścig w tym roku był bardzo interesujący. Zaczął się od dosyć e, lekkiego wiatru, e, który stopniowo się wzmagał i testował e, umiejętności żeglarzy na poszczególnych etapach żeglugi.
Michał trzyma bardzo cenną nagrodę.
I bardzo ciężką.
Tak jest, to jest nagroda przechodnia. Dzisiaj wręczymy go po raz kolejny zwycięzcy tegorocznej edycji. A jest nim Zbyszek Gutek Gutkowski i jego załoga na jachcie Energa.
Brawa!
Wielkie brawa! Wielkie brawa dla całej załogi. Jak widzicie, mężne chłopaki.
Bardzo się cieszymy, że wygraliśmy. Zarazem puchar zostaje w Gdańsku, bo jesteśmy, pływamy w barwach Gdańska, a różnie to bywało w poprzednich latach. Chciałem serdecznie podziękować załodze, bo się dzielnie spisała i dlatego wygraliśmy oczywiście. No i się nie możemy doczekać następnego pucharu, bursztynowego Pucharu Neptuna w przyszłym roku. I zachęcam wszystkich do startowania w przyszłym roku. Dziękuję bardzo.